Siemano widzowie, z tej strony Hardulo i witam was w kolejnym odcinku na C S G O Skinsie. Dzisiaj mam sto jeden złotych i klasycznie zrobimy sobie z tego budżetu kostkę. Do końca nie wiem jeszcze jak, ale zaraz zobaczymy. Zanim to, to oczywiście mój kod promocyjny Hardulo, który wam daje dziesięć procent do depozytu i dwa złote przecinek dziesięć groszy na start. I przy użyciu go możecie zgarnąć te fajne skinki, minimalna wpłata dycha. Ja już przechodzę, nie ma co zwlekać. O kurczę, patrzcie, taka bitewka. Dobra, wchodzimy w to na początku. Nie tworzymy własnej, tu jest fajna bitwa za pięć dych. To jest standardzik, więc to, że dropnąłem tego Little Glassa, to bardzo dobry omen, to mi się podoba. I tu będzie dalej. No dobrze, trochę gorzej. Yy, mamy? Mamy to, tak. O kurczę, i to tak naprawdę na milimetry. No dobrze, sto czterdzieści dwa złote. Cztery dyszki do przodu, to mi się podoba. Jest tutaj coś jeszcze ciekawego? Dobra, tu znalazłem w miarę ciekawą bitewkę, osiemdziesiąt cztery złote. C cztery w buściku i Rotten Case'y też w buście. I oczywiście jest to underdog, więc muszę zrobić jak największe gówno. O kur... O dobra, nie podoba mi się to. No dawaj, Aspir, weź sobie coś dropnij. O dobra, ten są gaje, co ja mam. Okej, szanse zaczynają zmieniać. I wygrywam. Okej. Tylko teraz, żeby się jeszcze utrzymać na tej pozycji. Może to być trudne. O, to jest chyba drogi skin, co? Ej, dobra, nadal mam prowadzenie. Teraz jeszcze nowa. Żeby mi sam nie porobił. Uuu, boję się. Mam, mam. Dobra. dwieście trzydzieści jeden. Na razie szczęście mi sprzyja. dwieście dziewięćdziesiąt złotych. No dobrze. Tu jakaś bitewka. A to jest procentówka, to nie, nie będę w to wchodził. Tu czterdzieści dwa złote. Standard jakiś. No dobra, wchodzimy w to. Okej, dobra, gość nikogo nie dodaje, więc wychodzę. Tu mamy jakiś dwa dwa. Go. No dawaj bota. Anonymous przyszedł. Git. Mamy standardzik dwa dwa. O, dobrze Anonymous, to mi się podoba, stary. U S P i Glock w buście na początek. Teraz co? To jest ten Rotten w buściku, no dobra. Nie no, wygraliśmy to już raczej. Tak. Tylko czy na tym zarobimy? Chyba lekko, nie? No, troszeczkę. Cztery dyszki. Niezła passa. Dobra, trzysta dwadzieścia sześć. O, tu jest jakaś bitewka elegant.
Ja mam Emily, no dobra, standardy. Chyba my. Nie, ojeju. To on dropnął. Aha, dobra, to pięć siedem serio był droższy? To się zdziwiłem akurat. No i dobra, dwieście sześćdziesiąt. No dawajcie, róbcie jakieś ciekawe bitwy. Taka niezła taktyka. Dobra, tu jest jakaś za czterdzieści siedem i jako pierwszy keyword możecie napisać mm, swój ulubiony horror. O, bo za niedługo jest Halloween, więc to może być fajny tematyczny keywordzik. I... Eee, nie, nie, nie. Podoba mi się to. Dobra, przegrałem. To widzę. Tak. dwieście szesnaście, no dobrze. Tu jeszcze ciekawego się pojawi. No dawajcie, dawajcie. Tu jest jaka... No znowu te procentówki. Nie, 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 to nie ma sensu, stary. Tu mamy dwa na dwa. Same C cztery w buście, więc i tak czy siak ta bitwa nam się zwróci. Okej, sześć złotych. A przynajmniej powinna. Ale mi dobrze dropi. Ty no, co to jest? Jakie ja mam szczęście. Ile tutaj zarobiłem? dwa złote. <laughs> No, bywa i tak. O, tu jakaś jest niezła bitewka. Underdog. No dobrze. No niech ten Anonymous... W ogóle jaki gówno drop. Myślałem, że te skrzynki lepiej dadzą. Jeju, ale gówno, dobra. sto siedemdziesiąt złotych jeszcze mamy. Wydaje mi się, że teraz przyszła pora na to, żebym ja zrobił bitwę. No, klasycznie music boxy. Nie wiem, niech będzie jedna A W P. Te graczy. Wydaje mi się, że standard. I dajemy boty, bo nikt do mnie nie chce wydobić. Nie wiem czemu. Ludzie się boją tych music boxów, one są zajebiste. Mm, o, tu w miarę git. A nie, ojeju, bo bez Star Treka mi dropnęło. A teraz? Teraz chyba spoko w miarę. Już mi się mylą te music box, znaczy te płytki. No, Alex mnie porobił. Dobra, nie zawsze można wygrywać. Ile to jeszcze mam? osiemdziesiąt cztery złote. Więc zróbmy tak. O, duże ryzyko. Dawaj. To jest co? A, to jest ten tani. Dobra. O, ten jest w miarę drogi. Właśnie, trzy dychy. Prawie. I, i... Denzel? Jeżeli w Star Treku to to mam? Kurde, nie. No dobra, no nie pykło. Jako ostatni keyword napiszcie, co byście kupili za milion złotych. No, ja się będę z wami żegnał. Siemano.